Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Podlaskim Ekspresie. Zebraliśmy dla Was najciekawsze wydarzenia z minionego tygodnia, a więc nie zwlekajmy, zaczynajmy. W Białymstoku powstaje węzeł intermodalny. Inwestycja ma poprawić bezpieczeństwo i komfort podróżujących oraz rozwiązać problemy komunikacyjne w pobliżu dworca autobusowego i kolejowego. Budowa intermodalnego węzła komunikacyjnego w Białymstoku została podzielona na trzy etapy realizacji.
Celem tego szeroko zakrojonego projektu jest zwiększenie wykorzystania transportu publicznego w mieście i na terenie BOF-u. Chodzi też o integrację transportu publicznego z transportem pieszym, samochodowym, rowerowym i kolejowym.
Również jedna z kładek nad torami na białostockim dworcu kolejowym przechodzi do historii. Jest już w połowie zdemontowana. Wiele osób bało się stromych schodów, dużych odstępów między nimi i tego, że spadną przez szczeliny między stopniami. Zobaczcie, co nam na ten temat powiedzieli.
Tutaj będą robić te podziemne przejście, to zdecydowanie będzie lepiej, bo jednak tutaj dosyć sporo schodów jest, a jak ktoś ma problemy właśnie z nogą czy coś, to trochę przeszkadzały te schody. I zdecydowanie według mnie będzie lepiej, jak te przejście podziemne zrobią.
A nie bała się pani wchodzić po tych schodach? Jako dziecko na przykład.
Tam bardziej, jako dziecko to bardziej po tamtych wcześniejszych, co są tam dalej.
Trauma. Strach, że się wpadnie. Do dzisiaj mi to zostało.
Myślę, że się bałyśmy, <laughs> zawsze się boimy.
Tak, czasami tak jest. No.
Już teraz tylko przyzwyczajenie.
Codziennie trzeba chodzić, to no.
Ale czego się bałyście wcześniej w dzieciństwie? Że co?
Nie wiem, no, że to się załamie, czy spadniemy.
Te dziury w schodach takie straszne.
Wicepremier, minister rolnictwa rozwoju wsi Henryk Kowalczyk 31 marca odwiedził województwo podlaskie. Uczestniczył w konferencji w Operze i Filharmonii Podlaskiej na temat przyszłości polskiego rolnictwa. Po 14 spotkał się z Podlaskim Porozumieniem Rolniczym w Porosłach. Z ministrem apelowali członkowie Podlaskiego Porozumienia Rolniczego 21 lutego. Rolnicy domagali się interwencji ze strony rządu w celu stabilizacji dochodów gospodarstw rolnych. Wskazywali, że z ciągłym wzrostem cen środków do produkcji opłacalność w rolnictwie spada. Podlaskie Porozumienie Rolnicze domaga się m.in. tanich kredytów, paliwa rolniczego, wydobycia z zapaści produkcji trzody chlewnej i stworzenia definicji rolnika aktywnego.
Ubiegaliśmy się o dopłaty do nawozów w Komisji Europejskiej. Bardzo długo w końcu Komisja Europejska wydała z siebie opinię 8 marca, że no może być brane pod uwagę, ale tak niejasno, że nie wiadomo, wolno, nie wolno. Wobec tego postanowiłem, że zrobimy w ten sposób, że stawiamy komisję przed faktem dokonanym. Piszemy rozporządzenie, uchwała Rady Ministrów, wysyłamy i teraz jest tak lub nie. Powiem szczerze, że trochę się dziwię, że jeszcze dzisiaj nie ma tej decyzji, bo powinna być, ona została ponad tydzień temu.
No mam nadzieję, że najpóźniej, nie wiem, poniedziałek, wtorek ona musi być, bo trudno sobie wyobrazić innego rzeczy. Przeznaczamy prawie 4 miliardy złotych na dopłaty. Więcej, na razie na więcej nas po prostu nie stać. To i tak jest kwota naprawdę wyśrubowana.
Browar Glogera, znajdujący się w Jeżewie Starym, kiedyś był chlubą Tykocina i okolic. Teraz niestety przez problemy z ustaleniem własności zamienił się w ruinę i wysypisko śmieci. Choć władze gminy chciałyby zająć się tym problemem, nie mogą ze względów prawnych.
Dzisiaj stan tego budynku i całe otoczenie, no nie ukrywajmy, jest bardzo zaniedbane. Sprawy własnościowe i majątkowe, jeżeli chodzi o tą całą posesję, z tego co jest mi wiadome, są nieuregulowane i na dzień dzisiejszy ci prywatni właściciele, a wiem, że jest ich dosyć duża grupa osób, mają nieuregulowany ten stan. W związku z tym podejrzewam, że to jest przyczyną tego, że obecnie to znajduje się w tym stanie, jakim się znajduje.
Kolejarze apelują o zachowanie szczególnej ostrożności na przejazdach i terenach kolejowych. Rozpędzony pociąg może mieć drogę hamowania równą nawet 13 boiskom piłkarskim. Różnica mas pomiędzy składem towarowym a samochodem osobowym jest taka, jak między pojazdem a puszką po napoju. Każdy błąd na torach może mieć nieodwracalne skutki, gdyż maszynista nie ma szans wyhamować w ciągu kilku sekund. Dlatego kolejarze prowadzą ogólnopolską akcję Bezpieczny Przejazd. Kampania Bezpieczny Przejazd ma na celu podnoszenie świadomości o zagrożeniach wynikających z niezachowania szczególnej ostrożności na przejazdach i terenach kolejowych. Chodzi też o zwrócenie uwagi na to, jak ważne jest zachowanie szczególnej ostrożności oraz przestrzeganie przepisów ruchu drogowego.
Natomiast nie ma w rozkładzie pociągów towarowych. Przed chwilą nas minął. Tego pociągu w rozkładzie żółtym na stacji nie znajdziemy. On jest zamówiony, on jest opłacony przez przewoźnika, ale może jechać o różnych porach, więc pociąg towarowy nie da się przewidzieć. Nie da się też przewidzieć pojazd kolejowy, na przykład drezyna, która jedzie na interwencję, która ma jakieś prace do zrobienia. To są pojazdy, które mogą nas, mówiąc kolokwialnie, na torach zaskoczyć i trzeba mieć zawsze na uwadze, że jeżeli nawet przyjechał pociąg, zaraz może jechać następny.
W ubiegłym roku w Polsce miało miejsce 165 wypadków na przejściach przez tory w miejscach niedozwolonych. 131 osób poniosło śmierć, 25 osób było ciężko rannych. Wkrótce białostocki klub rozrywki Krąg zostanie zamknięty i zburzony. W jego miejscu ma pojawić się obiekt handlowo-usługowy. Od lat 90. obiekt przy ulicy Wierzbowej 6 zapewniał rozrywkę dla dzieci i osób dorosłych.
To tam organizowane były targi, wesela, bankiety, chrzciny, koncerty, potańcówki, wieczorki taneczne. W tym miejscu organizowane były również wyprzedaże garażowe i giełdy staroci. Co weekend przyciągały wielu białostoczan. Nieoficjalnie mówi się, że powstanie tam supermarket Aldi. Prace budowlane mają ruszyć pod koniec kwietnia bieżącego roku. U rolników z Bronowa jak zwykle wesoło. Nietypowy pojazd stworzył Jarosław Rogalski. To jest krok do przodu w polskim rolnictwie. Wóz jest na kołach samochodu BMW, a z przodu i z tyłu posiada lampy LEDowe. Jest to pierwsze tak ekologiczne BMW ze względu na jego zasilanie. Nie elektryk, nie hybryda, a powóz konny. Rolnicy opłacili oraz zarejestrowali swój wynalazek.
To pierwszy wóz taki w historii polskiego rolnictwa na takich kołach. Tak, wóz po tuningu, także i koń musi być po tuningu. U nas mamy klacz taka stuningowana <laughs> jest. Tak, jak ktoś ma lepsze ubezpieczenie, to ogierem wozimy. Ktoś ma tam słabsze ubezpieczenie, to mniejsze było. A jak ktoś ma już dobre ubezpieczenie, to już ja ścigaczem mogę przewieźć nawet.
Gospodarze, chociaż lubią dobrą zabawę, podkreślają też, że bardzo dbają o bezpieczeństwo podczas takich przejażdżek. Posiadają kilka koni, które są przyuczone do pracy w zaprzęgu. I to wszystko w dzisiejszym programie. Czytajcie i oglądajcie nas na bieżąco. Jesteśmy z wami 24 godziny na dobę, a w kolejnym ekspresie widzimy się już za tydzień.